Sztuki wizualne. Małgorzata Mirga-Tas mówi o sobie, że ma trzy tożsamości: artystki, Polki i Romki. I ta ostatnia, konsekwentnie znajdująca wyraz w jej sztuce, ujmuje widzów swoją autentycznością. Urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, ukończyła A S P w Krakowie i po studiach powróciła w rodzinne strony. Mieszka w Czarnej Górze, na granicy Spisza i Podhala. Wypracowała styl charakteryzujący się bogactwem wyrazistych kolorów, mnogością ornamentów, dekoracyjnością, czerpiącą z etnograficznego dorobku wspólnoty. Tworzy zarazem prace narracyjne, niemal reporterskie sceny rodzajowe z życia rodziny, sąsiadów, romskich społeczności.
Za sztukę, która efektownie, niebanalnie i mądrze opowiada o tożsamości i dziedzictwie. Za szukanie w tradycji Romów ciągle aktualnych wartości i uniwersaliów. Małgorzata Mirga-Tas.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję za tak niesamowite wyróżnienie i za nagrodę. Dziękuję kapitule i tym osobom, które mnie nominowały. Um, chciałam powiedzieć, że, to, że ta nagroda jest dla mnie bardzo ważna jako dla, dla kobiety romskiej, dla Polki i dla artystki. Tak jak pan powiedział, dla, um, uważam, że mam trzy tożsamości w tym momencie. Więc um, i chciałam bardzo, bardzo podziękować mojej rodzinie, która myślę, że teraz mnie ogląda, za miłość, wsparcie i za, za to, że zawsze mnie motywują i do, do działania i do tworzenia.
Bardzo serdecznie gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Małgorzata Mirga-Tas.
Gratulujemy. I proszę, szukajcie w sieci. Małgorzata Mirga-Tas, tam będzie można obejrzeć przynajmniej niektóre prace pani Małgorzaty.
Z nadzieją, że spotkamy się na, na wystawie już w realu niebawem.
Gratuluję.
Mam taką nadzieję.
Gratulujemy bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Paszport polityki w kategorii sztuki wizualne Małgorzata Mirga-Tas.